I nie jest wielkim problemem zrobienie tego na poziomie drugiej grupy. Tak jak mamy drugą grupę, to jest ta podstawowa wśród koni arabskich, trzyletnich. Ale potem mamy już pierwsze grupy i żeby stworzyć gonitwę pierwszej grupy, musimy zebrać 7 koni. Żeby zebrać 7 koni, które wygrały gonitwę, to by trzeba mieć 7 gonitw rozegranych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Jest.
To się po prostu robi nam dosyć mocny, mocny kłopot.
Dokładnie.
W związku z czym w pierwszej grupie muszą biegać wszystkie konie razem.
Tak, muszą się spotkać.
I tak w tym wypadku jest to ograniczenie do PASW. Nie ma tutaj koni, że tak powiem, z francuskim czy z niemieckim pochodzeniem.
Tak, czystych Francuzów, tak. No póki co.
Bomba poszła w górę, także zapraszamy w tej chwili do słuchania naszego komentatora.
Na froncie od razu po starcie znajduje się Endurance, na drugiej pozycji jest Kenji, na miejscu trzecim Dyplomacja i Akaria zamyka stawkę, ale dystans długi, 2200 metrów. Jakoś mocno nam się nie rozciągnęła ta stawka, ale jednak każdy z koni ma tutaj troszkę miejsca. Prowadzi Endurance oznaczony numerem czwartym. Na miejscu drugim, tuż za nim trzyma się Kenji, na miejscu trzecim Dyplomacja i Akaria cały czas jest na ostatniej pozycji. Zbliżają się uczestnicy do przeciwległej prostej, mają około 1700 metrów do celownika. Prowadzi Endurance, jedną, dwie długości za nim galopuje Kenji, na trzecim miejscu jest Dyplomacja i Akaria na ostatniej czwartej pozycji. Nie zapowiada nam się, żeby tutaj w dystansie zbyt wiele przetasowań nastąpiło. Nie ma raczej takiego parcia, spokojnie biegną uczestnicy w stałym, równym tempie, a narzuca to tempo Endurance prowadzony przez starszego ucznia Sabatbekowa, trenowany przez Justynę Domańską. To jest ogier oznaczony numerem czwartym. Na miejscu drugim, tuż za nim spokojnie kontroluje to tempo Kenji, oznaczony jedynką, dosiadany przez jokeja Kamila Grzybowskiego. I jeszcze około kilometra pozostało do celownika. Za moment konie będą wchodzić w zakręt. Prowadzi niezmiennie od samego startu Endurance. Na drugim miejscu spokojnie prowadzony Kenji, na trzeciej pozycji Dyplomacja i Akaria jest na miejscu czwartym. Już połowa zakrętu. Endurance cały czas na prowadzeniu, lekko tam posyłany przez jeźdźca, spokojnie kontroluje poczynania Endurance'a jeździec Kamil Grzybowski, który dosiada Kenjiego, oznaczonego jedynką, będącego na drugiej pozycji. I już zbliżają się do prostej finiszowej. 550 metrów do celownika. Endurance wyprowadza na nią cały czas od startu prowadzi, ale tam spokojnie przy kanacie przyspiesza Kenji. Przyspieszają również po zewnętrznej Dyplomacja oraz Akaria, ale to Kenji galopuje zdecydowanie najlepiej w ręku pod Kamilem Grzybowskim, zrównał się z I już w lekkim posyle pobudzany przez jeźdźca wyprzedza go na 150 metrów przed celownikiem. Kenji i Endurance, tylko te dwa konie liczą się w walce o zwycięstwo. Kenji jest na froncie, ma długość przewagi i wygrywa tę gonitwę. Kenji wygrywa, Endurance na drugim, na trzecim miejscu Akaria i na czwartej pozycji Dyplomacja. Oznaczony jedynką ogier Kenji, dosiadany przez dżokeja Kamila Grzybowskiego i trenowany przez Cornelię Freisl, wygrywa tę gonitwę.